Psy, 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 psy. Ale u nas nudy cały czas. Sylwia robi kawę, godzina jedenasta. No, obiecujemy, że pokażemy wam dzisiaj jakąś plażę. No pojedziemy, co? Namówicie?
Pojedziemy, no.
Ja już skończyłem wczoraj leki, słuchajcie. No i czuję się stosunkowo dobrze, dopóki czegoś nie zjem. Jak coś zjem, to boli mnie żołądek i zaczynam się pocić jak kot. Ale żona jest wytrzymalsza, ona jeszcze bierze leki. No pojedziemy.
Szczęśliwych walentynek, mężu mój.
Nie, to ja kupiłem tobie te pączki wczoraj, więc dla ciebie szczęśliwych walentynek, tylko co z tym sercem?
Trochę się...
Rozpuściło.
Za gorąco mu jest.
Masz walentynkę szczęśliwą.
<laughs>
<laughs> Zdejmij mi to. Słuchajcie. Mmm. To pijąc tą naszą przepyszną kawę i jedząc o, już takiego rozpuszczonego pączka, ja wam powiem ze swojej perspektywy, jak wyglądało przechodzenie ptasiej grypy w Tajlandii. Hmm. Ogólnie to pierwszy dzień zachorowania był bardzo ciężki i był bardzo nagły, czyli jak już wiecie albo nie, ja zacząłem się czuć tak ogólnie kiepsko, ogólnie byłem taki rozdrażniony trochę, ale mówię, może mam jakiś taki gorszy dzień, ale około godziny może tak siedemnastej e, zacząłem tak czuć się trochę źle na żołądku po obiedzie e, i zaczynałem czuć taki trochę taki stan podgorączkowy, że coś jednak mi jest, takie ciepłe powietrze, wiecie, tak jakby was brało przeziębienie. I jeszcze mieliśmy zostać na zachód słońca, ale postanowiliśmy, że jednak wrócimy do, do bungalowa. No i po przyjeździe, czyli minęły może tak ze dwie godziny, wziąłem ibuprofen, nie, paracetamol, wziąłem paracetamol i może po kolejnej godzinie moja gorączka z tych trzydziestu tam siedmiu stopni wzrosła na trzydzieści dziewięć i pół już po paracetamolu. Wziąłem kolejne dwie tabletki, później jeszcze jedną i w zasadzie cała noc to była walka z temperaturą, z poceniem się. Sylwia mnie tutaj okładała taką jeszcze chustą, zimną wodą, takie wiecie, chłodne okłady. Później poszła, wzięła lód i ta woda była już bardzo zimna, ale nadal ta gorączka nie schodziła. Dopiero może nad ranem Po paru godzinach tej walki temperatura się obniżyła do tych trzydziestu ośmiu stopni. No i udaliśmy się już później do lekarza, ale u lekarza znowu ta temperatura wynosiła cztery dychy. Więc no ogólnie pierwsze dwa dni były bardzo straszne. No zero apetytu, ból żołądka, w ogóle ta grypa objawia się takim symptomami, że macie problemy z trawieniem, boli was żołądek, jelita, flaki, no ogólnie jakbyście pochlali jakiś taki tani dynks czy coś i no, no ja się czułem naprawdę bardzo źle. No i ten żołądek i te flaki bolą was, jakbyście po prostu dość mocno popili dzień wcześniej. I co? I dostałem leki, ale te leki są ogólnie takie przeciwwirusowe, nie jest to żaden antybiotyk. Leki na zbicie gorączki, na udrożnienie dróg oddechowych, przeciwwymiotnych nie dostałem. Ale Sylwia dostała, to ona wam opowie. No i co? No i pięć dni na lekach. W zasadzie to są takie momenty, kiedy czujecie się dobrze i nagle zaczyna was łapać gorączka, która po jakimś czasie zaczyna znikać, nie wiadomo dlaczego, i ogólnie jeszcze takim bardzo dużo dyskomfortem dla mnie były duszności. No mam nadzieję, że dzisiaj już ich nie będzie. No od pierwszego dnia jest dość silny kaszel i dość mocno zajęte płuca e, flegmą. No i to jest chyba powód tego, że tego tlenu jest mniej. No wczoraj już w sumie to przecież był piąty dzień, miałem ostatnią tabletkę wieczorem, więc w sumie lekarz mówi, że po czterech dniach już powinno w ogóle wszystko przechodzić. To był piąty dzień i weszliśmy do marketu na chwilę i dostaliśmy takich duszności, że nie wiedzieliśmy, co się dzieje, chcieliśmy szybko wracać do bungalowa, ale wyszliśmy ze sklepu, zaczęliśmy łapać trochę świeższego powietrza i wszystko wróciło do normy. Więc musicie szybko reagować. Gdybyście faktycznie byli za granicą i mieli jakąś wysoką gorączkę, to nie próbujcie tego przeczekać, dlatego że e, ważne jest podanie leków na samym początku, a ogólnie na samym Koh Samui widzimy, że dużo osób kaszle i gdzieś ten wirus się tutaj dość mocno aktualnie e, rozsiewa i roznosi, więc no, bierzcie to pod uwagę i miejcie ze sobą zawsze jakieś tam te tabletki przeciwbólowe, przeciwzapalne, bo no, pierwsza reakcja jest też ważna taka, żebyście się sami wzmocnili, sobie pomogli, bo no wiadomo, na lekarza czasami trzeba trochę poczekać i różnie to bywa. A teraz przekażę telefon Sylwii, niech ona powie ze swojej strony, jak ona się czuła, bo wiadomo, jesteśmy... Aż te ptaki okropne.
Nawet nie ma co przekazywać, bo moja e, grypa dużo się nie różniła od tej od Łukasza.
Oprócz tego, że u mnie doszły wymioty i silne takie skręty żołądka, dwa razy wymiotowałam, więc no, to jest coś, czego najbardziej nie lubię przy chorowaniu. Ale wzięłam tabletki na nudności, na wymioty, które mi przypisał doktor i po tym jednym ekscesie to wszystko przeszło. No a tak to jakieś takie, wiecie, uderzenia gorąca, gorączka nagle przychodzi nie wiadomo skąd, te duszności, mocny, uporczywy kaszel, ale w sumie nocki przesypi- przesypialiśmy całe i ja myślę, że to dużo pomagało, że spaliśmy całą noc bez jakichś tam przerw i ten organizm mógł odpocząć. Jakoś tam staraliśmy się też dobrze jeść, jemy dużo owoców, dużo witamin sobie, no te ptaki akurat, dużo witamin sobie zapodajemy z jakichś tam, wiecie, ananasów, mango, dragon fruity, dużo limonki jemy, dużo witaminy C mamy w tabletkach.
No to co, no to
No poza tym jestem pigułą, nie? No to fachowa opieka jest.
tak.
<laughs>
Mamy nadzieję, że wy się nie rozchorujecie i że nie będziecie tego filmu wyszukiwać w internecie, jak przeżyć grypę w Tajlandii. No, a dlatego, że śmiejemy się, że jest ona ptasią, ponieważ była to grypa e, typu A. Jest to grypa, która przenosi się, mię-, e, i zaraża i ptaki, i ludzi, więc potocznie nazywa się ją ptasią grypą. Jedną chyba z tych odmian była tak zwana Hiszpanka kiedyś, która też była grypą typu A. E, nie nazywała się ptasią, ale nazwę miała ze swojego po prostu pochodzenia. Dlatego śmiejemy się, że jest to ptasia grypa. No taka jest prawda. Ogólnie jest to też również grypa ptasia, jedna z najgroźniejszych, więc tak nam się trafiło. Mamy nadzieję, że bez powikłań będziecie z nami zwiedzać dalej Tajlandię.
Dlatego jak byliśmy, dlatego jak byliśmy w szpitalu i wynik wyszedł pozytywny i wyszło, że to jest grypa typu A, to Łukaszowi kazali wyjść ze szpitala, a jak mój wynik przyszedł, to zamknęli mnie w takiej izolacji i kazali mi siedzieć godzinę tam, gdzie nie miałam ani wody, ani czym się przykryć, ani gdzie się położyć.
No, ogólnie szpital na Samui Bank Hospital, Bangkok Hospital mega na nie, ale nie wiem, czy macie inne wyjście. Wszyscy ubezpieczyciele raczej wysyłają wszystkich tam. Nie widzieliśmy tam lokalsów, tylko samych turystów, więc robią dobre pieniądze. A my wracamy do naszej kawy, bo pączek to za chwilę się roztopi i wpadnie do środka, do kubka. Hmm, smacznego dnia.
Robimy zakłady.
No ja uważam, że poleci w lewo od wiadra. Zobacz, gdzie leży. No na lewo. No i stawiasz obiad. <laughs> Hehe.
<laughs>
Yo, yo. Ale cię zmiażdżyłem.
No trudno.
Na jaką jedziemy dzisiaj plażę, Sylwia?
Na Silver Beach.
No dobra, to będziemy dzisiaj...
Takie...
Dzisiaj nie będziemy surfować, tylko srebrować.
To są takie Malediwy na Koh Samui. Ale tępy nóż.
Sylwia robi szejka z ananasa. Włączasz?
Rozładował się. Ja pier...
Co?
Bo nie wytrzymię tego zaraz.
Nie, za dużo napchałaś, nie ma siły ruszyć. Nie ma siły ruszyć, bo domknęłaś i docisnęłaś. Nie wiem.
No, no rozładował się, co ty gadasz.
No to albo trzeba podłączyć, albo spróbuj trochę wyjąć. Wrzuć do garka. Wrzuć to do garka i zobacz, czy działa, czy nie działa.
Mówię, że się rozładował. Uparcie twierdzisz, że nie.
No dobra, zjemy ananasa z mlekiem, no. Tako. Nerwus, serwus. No to robimy odcinek dalej.
Siemano, siemano. Czujemy się trochę lepiej. Napompowaliśmy kółko, ale i tak już jest flak. Jedziemy na godzinkę. Założyliśmy sobie, że jedziemy na godzinę na plażę. Po drodze jeszcze Tahiti, bo dawno nie piliśmy. O, dzięki. No, a plażą na dzisiaj jest Silver Beach. Jedna z ładniejszych tutaj.
No, misiaki, dojechaliśmy na naszą Silver Beach. Zobaczcie, ile jest ludzi. Jak na taką małą plażę, sporo osób. No taka godzina też. Za chwilę będą się pewnie zwijać na obiady. Chyba że dopiero wstali. Pijemy Red Bulla na wzmocnienie. Cyk. Udało ci się odkręcić?
No, lekko.
No, to wasze zdrówko, a my za chwilę wbijamy do przepięknie turkusowej wody w trzydziestu czterech stopniach. No, siema.
Obiad time! Nie wtrącaj mi się. Jedziemy na obiad. Do tej knajpki, co byliśmy pierwszego dnia.
Poparanko.
Wakacyjnie. No, to jest offroadowiec. Proszę bardzo, gdzie on mnie zabrał. Mieliśmy jechać na obiad.
Na randkę, na wa- jutro walentynki, Sylwia.
Zaraz się przewróci skuter.
Tam nie pojedzie.
No, taki mamy offroad.
Tak sobie jedziemy taką, no chyba najmniejszą drogą, jaka była możliwa do wyboru, do tej knajpy przy samym wybrzeżu. I odnaleźliśmy małą, fajną plażę. Już minęliśmy parę zamkniętych resortów. Zobaczcie, jak to wygląda tutaj. Od tej strony naprawdę piękne, duże resorty to były kiedyś, ale są pozamykane. Od tamtej strony są po prostu, e, no, co to jest, wąż?
Nie. Co to jest? Wąż, ale plastikowy. Się wystraszyłem. Chciałem powiedzieć, że są tylko tablice, że jest na wynajem albo na sprzedaż resort. Zobaczcie, jakie piękne miejsce. Było kiedyś piękne. Basen. Elegancko. No zobaczcie. Creepy troszeczkę. Wow. Ale miejscówka, co? Wiecie, ile tu musiało być zainwestowanych pieniędzy. Teraz strach, żebym nie wpadł gdzieś. Stare dechy. Ło. No powiem wam, że nie jest to zbyt stabilne. O, czerwona mrówka po mnie łaziła, dobrze, że mnie nie ugryzła. O kurwa, idę, bo psy. O kurde. Psy, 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 psy. O! Nie wolno! Nie wolno! A gdzie moja żona? Ale mnie opieprzy zaraz. Ale akcja. Huh. Dobrze, że za daleko nie poszedłem, słuchajcie. No mogłoby być nieciekawie. O! Ja wam dam. Bulldog niezły mnie pogonił. Co? No dwa słyszę na pewno. Jednego widziałem, bulldoga brązowego. Ale spieprzałem, zdążyłem wyskoczyć. Ale już za ogrodzenie nie chciały wyjść, nie? Pa.
No widzę je tam.
A tam w ogóle widziałeś, że tam leży goleś, koleś na golasa? O! Tu też uważaj, na, w ogóle borówki mnie pogryzły. Świątynia?
Chyba bym tam umarła.
O kurde. Creepy miejsce.
A, ale duży gekon. O!
Gdzie?
Już się schował, przecież one od razu uciekają. E, no, e, dobra, fajnie.
Nie wiem, takie aktualno świeże miejsce, nie? Pewnie nietoperze gdzieś tam siedzą.
No ale plaża jest ogólnie fajna. Widać, że odeszło trochę wody, jest odpływ. Ale jest mega ukrytą plażą. Albo na jakąś romantyczną randkę. Stąd zachodu nie będzie widać, bo tam jest taki cypel. No ale ogólnie i tak wygląda to fajnie. No albo na kimanie w ogóle bezpieczne. Można byłoby tutaj przyspać, nie? W namiocie albo w śpiworze. Ale no wiecie, no na, na Koh Samui ogólnie nie ma problemu z tanimi noclegami. Można znaleźć nocleg za, za trzydzieści złotych, za czterdzieści złotych za dwie osoby. No to jak masz łazienkę i masz łóżko, to nie będziesz kombinować, żeby spać w namiocie. To jest co innego, jak my na przykład byliśmy w Chorwacji i w Chorwacji były noclegi w Splicie od stu pięćdziesięciu za hostel, nawet do tam od trzystu za pokój dwuosobowy. No to korzystaliśmy, nie? I spaliśmy za darmochę w parku UNESCO, ale to możecie zobaczyć w naszych filmach z autostopa do Chorwacji. Przejdziemy tam nam jeszcze do końca i zawijamy na skuter, bo no, można byłoby zgłodnieć po takich przygodach.
Zboczyliśmy sobie z głównej drogi, takie mamy fajne widoki.
No, dziko jest. O, wąż.
Ta i znowu przez tego pana. Nie zjemy w naszej knajpce, bo jest zamknięta, bo Łukasz się grzebał.
No grzebie się, no. Ale sko- bo trzeba było na Google sprawdzić, o której zamykają i przyjechać na obiad, a nie się wybierać na kolację.
Nie, bo mieliśmy od razu przyjechać zjeść, a nie zwiedzać okolice.
No ale już jak jeździmy, to co będziemy jeździć? Później po ciemku będziemy zwiedzać? No jak to śpiewa Kwiat Jabłoni, znowu zamknęli nam ulubiony bar. I nie załawimy się dzisiaj, więc jedziemy, nie wiem, jedziemy do tego miasta, co jest do Lipanoi, tam był jakiś market, były banany smażone na pewno. I coś zjemy, nie?
Dobra, jedziemy poszukiwać jedzonka. No widać, że tutaj wielbią słonie na każdym kroku.
To jest w ogóle jakiś bardzo stary wjazd do miejscowości, bo oni często nad miejscowościami mają takie przedwjazdy, to jest pewnie nazwa u góry napisana. No fajnie to wygląda. Cały czas im przynoszą picie, nie?
Mm.
Kwiaty.
Obiad, kolacja u nas na markecie. No, pani tam elegancko miesza już mięsko.
Tak wygląda gotowe danie. Miało być smażone jajko, ale wyszedł omlet. No tak, głodni to zjemy wszystko. A tutaj ziomek już żebra. Atrakcja turystyczna na Koh Samui.
Chiński posąg, przyjechaliśmy go w końcu zobaczyć, bo już go tyle razy mijaliśmy. Nie no, ogólnie jest ba, e, fajny i duży, no ale no, no i no tyle, nie?
No, to jest chiński.
Jest jakieś wejście niby tutaj od ósmej do siedemnastej, ale tu nie przyjdziemy na pewno.
Nazy-
Zobaczycie sobie go teraz wieczorem, a w innym dniu, w ciągu dnia gdzieś go tam nagramy, jak wygląda.
Nazywa się Guan Yu.
Albo gów, gów, gówniaju.
Hello. Czwartem ziomuś.
Jeszcze na deser sobie zamawiamy dzisiaj do filmu Rotiego z nutellą, z bananem i z jajkiem spoza menu, bo nie ma z jajem. Zobaczymy, ile nas pani wykasuje. Oni tak lubią, jak coś w Tajlandii się bierze spoza menu, to oni lubią sobie jeszcze coś tam dorzucić, że jest spoza menu, takie wiecie, niby jajko pięć, ale może piętnaście. Zobaczymy. Pani robi teraz tu z, pan w zasadzie z bananem.
Mm, ten banan ładnie pachnie.
Ładnie pachnie, no. I cyk, pan tam podgrzał, bo widzicie, to jest pano pani. Można się pomylić, no. I dziura na łapy odrzucania. Cyk, przed ramiona. No i taki standardowy to normalnie z nutellą kosztuje cztery dyszki. No to z jajkiem powinien kosztować czterdzieści pięć, powiem, powiem. No pięćdziesiąt to tak max, ale może być różnie. Powiem wam, jak dostanę.
Zamówił z kokosem i kukurydzą.
O, z kokosem i z kukurydzą, to jest do... i z serem. Uuu, ale miksik będzie łazienka.
Powtórka. Znów nas dopadła temperatura, więc poszliśmy spać. W kolejnym odcinku pokażemy Wam wschód słońca w Lamai.